Witam wszystkich w kolejnym materiale. Dzisiaj spojrzymy sobie na kolejne ciekawe urządzenie, a będzie nim taki oto higrometr i termometr. Omawiany przez nas dzisiaj produkt został wyprodukowany przez bliżej nikomu nieznaną firmę. Mamy tutaj tylko napis HTC-1. Urządzenie to zostało zakupione na portalu Ale Drogo za 15 zł i 89 groszy na dzień 17 kwietnia 2019 roku. Oczywiście trzeba doliczyć sobie do tego koszt przesyłki, natomiast cała cena jest naprawdę śmieszna. Jest to cyfrowy higrometr z funkcją termometru. Mamy tutaj też zegar. Całość została wykonana praktycznie z tworzywa sztucznego, jak widać, i jest zasilana poprzez taką jedną małą bateryjkę typu AAA. Bateryjka ta starcza nam na bardzo, bardzo długo. Po boku znajdują się tutaj czujniki. Jak widać, mamy tutaj też miejsce na przywieszkę. Nasze urządzenie możemy zawiesić na przykład na ścianie bądź gdziekolwiek. Tak to się wszystko prezentuje. Mamy tutaj duży ekran LCD. Tutaj mamy pokazaną aktualną temperaturę. Tutaj w procentach wyrażoną wilgotność. Tutaj mamy zegar. Urządzenie to posiada trzy klawisze funkcyjne: Mode, ADJ oraz Memory. Jeśli przytrzymamy dłużej klawisz Mode, to możemy po prostu zmienić sobie naszą godzinę. Mamy tutaj format czasu, mamy tutaj też kalendarz. Urządzenie wyświetla nam miesiąc i dzień. Godzinę przestawiamy poprzez dłuższe przytrzymanie przycisku Mode i teraz jak naciśniemy sobie ADJ, to zmieniamy nasze wartości. Urządzenie jest małych gabarytów, jak widać, jest dosyć wytrzymałe, przeze mnie jest intensywnie używane, przenoszone w przeróżne miejsca. No właśnie, gabaryty małe, można je z całym powodzeniem przenosić wszędzie. Jak tutaj włączyć alarm? Naciskamy jeden raz przycisk Mode i teraz naciskamy ADJ i wyskakuje nam tutaj funkcja alarmu. Funkcja dźwięku, tak, alarm dźwiękowy, tak. Cóż tutaj mogę jeszcze o tym urządzonku powiedzieć? Znajduje się tutaj też podpórka.
Możemy nasze urządzenie dzięki niej postawić, żeby nie leżało. No i tak to, moi drodzy, się prezentuje. Z urządzenia jestem naprawdę zadowolony. Za chwilkę namoczymy wodą jakąś szmatkę, owiniemy tą szmatą nasze urządzenie i zobaczymy, czy wilgotność nam się zwiększy. Zapomniałem jeszcze dodać, że za pośrednictwem przycisku Memory możemy sprawdzić, jakie zostały zanotowane maksymalne wartości od czasu włączenia naszego urządzenia i analogicznie jakie zostały zanotowane wartości minimalne. No dobra, lecimy teraz, namoczymy tą szmatkę, owiniemy to urządzenie, tak jak wspomniałem, odczekamy godzinę czasu i zobaczymy, na ile procent to podskoczy. No dobrze, nasze urządzenie jest w całości opatulone, że tak powiem, i teraz będziemy czekać godzinę czasu. No dobrze, godzinka minęła i zobaczymy, na jakim poziomie będzie prezentować się nasze urządzenie. I jak widać, 99% poziom wilgotności. Także urządzenie działa jak należy. To by było na tyle z mojej strony. Ja dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. A urządzenie polecam. Hej.